Gotowe. Gotów do akcji!
Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny poradnik i dziś pokażę wam wersję Android Hearthstone na tablety. No i mam taki dzisiaj poradnik dla was, jak odpalić tego Hearthstone'a tutaj. Z tego względu, że Blizzard ma różnego rodzaju ograniczenia, no to można tylko grać na urządzeniach, które mają więcej niż sześć cali. Na dodatek Hearthstone jest jeszcze bardzo, ale to bardzo, e, powiedzmy, lagujący, nie jest zoptymalizowany, to trzeba zaadresować, jako że większość tabletów, jak i tych mocnych super tabletów nie dają sobie rady z Hearthstone'em. Nie mam pojęcia dlaczego. E, ta aplikacja wymaga jak najbardziej tutaj jakiejś aktualizacji, czy też e, usprawnienia. No, zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to działa w przypadku Samsunga Galaxy Tab trzy. Ogólnie wszystko ładuje się bardzo długo. Wszystkie te karty pojawiające się w naszych rękach, karty wywołujące różnego rodzaju efekty spowalniają działanie gry i ogólnie da się grać w momencie, gdy już wejdziemy na tablicę do rozgrywki, natomiast nie jest to, powiedzmy, taki experience, takie doświadczenie, jakiego bym się spodziewał. No ale dziś pokażę wam jeszcze, jak w bardzo łatwy sposób zainstalować to na urządzeniach, które mają mniej niż sześć cali. Polecam tutaj telefony, które mają coś około czterech i pół, czterech, po ponad cztery i pół cala. Na mniejszych urządzeniach może to nie wyglądać tak dobrze. No ale zobaczymy, jesteśmy już tutaj w grze. Oczywiście wszystko działa jak trzeba. Z tym, że mówię, no są tutaj różnego rodzaju zacięcia, które po prostu widzicie, no, nie, nie dają zbytnio fajnego efektu. Tutaj troszeczkę to się wszystko ładuje, ale gdy już wejdziemy do rozgrywki, to wygląda całkiem dobrze. Natomiast, no nie wiem, no tutaj widzicie, że, że, są, że są lagi. Weźmiemy sobie jedną kartę, ja wiem, to jest, jest super zagranie, albo dobra, weźmiemy tego wilka, go wypuścimy. Więc zobaczcie, że nawet te karty, które tu się, się pojawiają, yy, troszeczkę problemu z nimi jest. No dobra, przenieśmy to oczywiście tutaj na nasz telefon. No dobra, teraz jak najszybciej pokażę Wam, jak zainstalować na swoich telefonach Hearthstone'a, na telefonach, które mają mniej niż sześć cali. Wystarczy, że wejdziecie do opisu i tam będziecie mieli dwa pliki. Musicie je ściągnąć i najlepiej włóżcie do jakiegoś jednego folderu. Macie teraz dwa pliczki. Jeden jest to pięćset megowy ponad plik, pięćset dwadzieścia pięć mega i jest to baza całej gry, żeby nie musieć ściągać, bo wtedy może dojść do jakiejś tam weryfikacji, może bla, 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 bla. Dlatego ściągnijcie ten pliczek i oczywiście aplikację, która została przebudowana tak, aby móc odpalić właśnie na mniejszych urządzeniach. Teraz wystarczy, że podłączymy nasz telefon.
O, został podłączony. Powinny wam, powinien wam wysko-, znaczy powinna wam wyskoczyć taka tutaj notyfikacja, że urządzenie zostało podłączone. I teraz w bardzo pra-, prosty sposób pokażę wam, jak to wszystko zainstalować, co gdzie włożyć. Więc teraz wchodzimy w phone, znajdujemy folder Android, wchodzimy w O B B i teraz możemy wypakować pliki. Wypakuj tutaj, wypakowuję je tutaj. I pojawią się dwa kolejne pliczki, jeden folder, jeden plik. Ten pliczek A P K możemy od razu usunąć i teraz wrzucamy Blizzard Stone Hearthstone, przeciągamy po prostu tutaj, dokładnie tu do folderu O B B. Ja już to zrobiłem, dlatego nie będę nic tutaj robić. No i następnie możemy się cofnąć do naszego phone i tutaj wrzucamy po prostu apkę. Ja już ją tutaj mam, w sumie mogę nawet usunąć i, i jeszcze raz ją przeciągnąć. Przeciągamy apkę. No i teraz jest już z górki. Teraz musimy po raz kolejny przejść do naszego urządzenia. Teraz już spokojnie możemy odłączyć nasze urządzenie, jako że nie będzie nam potrzebne. Teraz musimy odblokować nasz telefon, wejść, wejść w nasze pliki i poszukać tam, gdzie ulokowaliśmy nasz plik A P K. Wchodzimy sobie tutaj, ja to mam na telefonie zrobione i odpalamy Rebuild A P K i to powinno nam zainstalować Hearthstone'a, a następnie przy uruchamianiu powinny zostać tam rozpakowane różnego rodzaju pakiety i te sprawy i dopiero wtedy będziecie mogli grać. Jak wygląda aplikacja od Hearthstone'a? Już Wam pokazuję, już zainstalowane wszystko. Oczywiście, tak jak mówiłem, już występują spore problemy z tą aplikacją. E, jako że no, no są lagi, no, no nie da się ukryć, że są lagi. E, te urządzenia mniejsze m-, możliwie troszeczkę lepiej sobie radzą, e, z Hearthstone'em. Mm, w moim przypadku, e, jednak S trójka jakoś tak ma wiele problemów, e, jeśli chodzi o to. E, on tutaj, nie, nie zdziwcie się, jak przez jakiś, e, chw-, jakiś, o, tutaj jakąś chwilkę będziecie mieli czarny ekran, z tego względu, że tak się po prostu dzieje, tak wygląda proces ładowania. Tutaj, o, dobra, tu już się sfokusowało. Zaraz, zaraz zobaczymy i powinno tu się nam załadować bez wiadomości, że nie macie, e, nie, że nie spełniacie wymagań, e, Hearthstone'a, że nie macie tam, ojejciu, nie macie sześciu cali. E, jeśli mam być szczery, gameplay, e, wygląda bardzo dobrze na mniejszych urządzeniach. Tutaj pojawiają się różnego rodzaju errory, możecie je zanulować. Opa.
Come on. I zobaczcie, że jesteśmy w grze. Tutaj są moje kolekcje, żeby nie było, że to jest jakiś, jakiś fake. E, mówię tutaj, no występują te problemy z ładowaniem i to ogromne. Jeżeli przeskoczymy z jednego menu do drugiego, to zajmuje trochę czasu. Nie wiem, czy to jest tylko w przypadku mojego telefonu, wiem, że na tabletach też tak się dzieje, więc no, no, no co tutaj du- dużo powiedzieć. Do rozgrywki chyba nie przejdę, bo czasem rozgrywka potrafi się skraszować. No ale to stoczyłem już parę pojedynków i muszę stwierdzić, że jak najbardziej telefony takie jak Samsung Galaxy S trzy nadają się do tutaj zabawy, jako że wszystko bardzo ładnie widać, karty są widoczne, jeżeli sobie przybliżymy, albo jak po prostu przy, przy ten, przy, przyłożycie twarz, no to zobaczycie oczywiście. Pokażę Wam jeszcze kawałek tutaj gameplayu, jak to wygląda, z tego względu, że no przydałoby się, więc wróćmy sobie.
Gotowe. Gotów do akcji! Gotowe.